Reboot Nieśmiertelnego żyje. To zabrzmiało trochę dziwnie. Lionsgate wystawi na sprzedaż na American Film Market swój długo oczekiwany reboot filmu fantasy, w którym Henry Cavill wystąpi w roli tytułowego szkockiego szermierza, a reżyserem będzie twórca Johna Wicka Chad Stahelski. Podobno będzie to propozycja o dużym budżecie, przekraczającym 100 milionów dolarów. Sam Stahelski wcześniej mówił o tym filmie jako o czymś w rodzaju Johna Wicka z mieczami. Ekipa planuje rozpoczęcie produkcji w 2024 roku. To dobra wiadomość dla kupujących na AFM, których pulę projektów do sprzedaży zmniejszył trwający strajk aktorów. Nowy film będzie oparty na oryginalnej produkcji z 1986 roku, w której główne role zagrali Christopher Lambert, Sean Connery i Clancy Brown jako nieśmiertelne istoty polujące na siebie nawzajem i zbierające coraz większą moc. Historia z podróżami w czasie oraz kwestia może być tylko jeden wygenerowała 4 sequele i 3 seriale telewizyjne, w tym popularny amerykański serial z Adrianem Paulem. Oryginalnemu filmowi towarzyszyła zapadająca w pamięć ścieżka dźwiękowa zespołu Queen. W produkcji rebootu mają brać udział Joshua Davis, producent Szybkich i Wściekłych Neil H. Moritz, Stahelski przez swoją firmę produkcyjną 8711 Entertainment i Louis Rosner. Aktualną wersję scenariusza napisał Mike Finch. Zmarły Peter S. Davis, producent oryginalnego Nieśmiertelnego, zainicjował pracę nad nowym filmem. Summit nabył prawa do remake'u oryginału w 2008 roku. Były Superman i aktor z Wiedźmina Henry Cavill pozostaje wciąż bardzo rozchwytywany. Wśród filmów, które są w fazie postprodukcji, znajdują się Argylle w reżyserii Matthew Vaugha oraz dwa projekty Guya Ritchiego, w tym film o II wojnie światowej The Ministry of Ungentlemanly Warfare. Stahelski wyreżyserował wszystkie 4 filmy z serii John Wick, które okazały się kopalnią złota dla Lionsgate, przynosząc ponad miliard dolarów. Wcześniej mówił o nowym Nieśmiertelnym jako o pierwszej części trylogii, ale nie ma jeszcze informacji, czy nadal jest to planowane. Cavill i Stahelski zostali przypisani do projektu przed strajkiem. Nadejście rebootu Nieśmiertelnego to zastrzyk adrenaliny dla AFM, który cierpi z powodu strajku SAG-AFTRA. To oraz filmy Kevina Costnera z serii Horizon, które również miały być na sprzedaż, to dwa największe projekty o dużym budżecie, które zostały dotąd ujawnione na rynek. Wiele pakietów nie zostało jeszcze skompletowanych lub nie jest oficjalnie ogłaszanych ze względu na ograniczenia spowodowane strajkiem. A mimo strajku i związanych z nim utrudnień zapowiada się spora ilość nowych lub przerabianych projektów dostępnych na sprzedaż.